Zaczniemy chyba od dyskusji o Telling Lies, ponieważ oboje żeście przeszli Telling Lies
Tak.
Tak.
ostatnio, a ja bardzo chętnie posłucham o Telling Lies, więc opowiedzcie mi coś o Telling Lies.
Tak.
To ja zacznę.
Zacznij, Iga.
Tomek, e, pamiętasz, jak był taka, taki moment w tym poprzednim odcinku, że powiedziałam, że ja tą grę gram i jak na razie jest intrygująca i realnie chce mi się w nią dalej grać i być może zakończenie będzie takie, że ten, to mniej więcej po tym momencie, jak powiedziałam, że gra mi, mi się podoba, to gra po prostu traci całkowicie parę.
Tak.
Po prostu rozpęd jest takie, to jest pędzące auto, gdzie realnie dużo rzeczy się interesuje i robi takie nagle złapałeś cztery gumy.
Ale tam się coś fabularnie dzieje takiego, czy co?
Tam się po prostu przestaje dziać. To, to jest właśnie problem tego.
Tam się, znaczy problem jest taki, moim zdaniem problem tej gry jest taki, że tam się nigdy nic nie dzieje, tylko że przez jakiś czas ty wierzysz, że tam się coś zacznie dziać. Więc masz, bo to jest generalnie gra, tak jak Iga mówiła w poprzednim odcinku, ona jest bardzo dobrze zagrana i też przez to, że te rozmowy są takie przyziemne, tam są takie normalne rozmowy męża z żoną, męża z dzieckiem, ojca z dzieckiem, faceta z kochanką, więc jest, nie ma takiej klasycznej intrygi, jak było w, przez długi czas, czy tam przez większość tych filmików, tak jak było w Her Story. I plus tak, to sprawia, to masz takie fajne uczucie takiego dyskomfortu, że tam oglądasz obcych ludzi, więc to jest takie intrygujące.
Mhm.
I tam spodziewasz się, że tam się zaraz zacznie dziać shit, nie? Więc to cię ciekawi i to oglądasz. Tylko że ten shit się nigdy nie zaczyna dziać. I koniec końców kończysz na tym, że grałem, że przez sześć godzin oglądałeś, kurna, gadki ludzi na Skype'ie, takie zwyczajne.
Którzy głównie milczą.
I oprócz tego w połowie tych gadek oni milczą, a jak nie milczą, to...
No tak, bo to są jednostronne rozmowy, tak?
Tak, tak, tak. Więc, a jak nie milczą, to po prostu te rozmowy są przeraźliwie nudne w większości. I plus jeszcze ta gra ma skopany interfejs. Jak...
Ej, może powinniśmy opublikować tak podcast w trzech, w trzech częściach co tydzień.
O Jezu, tak, to będzie super.
<laughs> Tak.
Sam
I żeby, żeby
To, to jest...
Barlow, odezwij się do nas, jesteśmy w stanie sprzedać ci ten podcast,
ludzie prowadzili śledztwo.
To jest dokładnie...
żebyś go rozłożył na trzy zupełnie inne <laughs> rzeczy.
I ty masz, wiesz, i to jest na początku też intrygujące, bo masz, o, mam fragment rozmowy, więc tam, wiesz, może jak słyszę jedną stronę, a później jak usłyszę drugą, to rzuci jakieś nowe światło. I tak są ze dwa, trzy takie momenty w tej grze, że faktycznie jak słyszysz jedną osobę, to myślisz sobie, że ona mówi o jednej rzeczy, a potem słyszysz tą drugą i, i, i coś z tego wynika, ale przez jakiś czas nic z tego nie wynika, oprócz tego, że ci to wkurza po prostu i, i jakby... I później musisz szukać tego drugiego filmiku, plus, wiesz, przewijasz te momenty ciszy, a to na przewijanie, to jest gra o przewijaniu filmików, nie? W której przewijanie filmików nie działa. I to, w której w ogóle jakby to nie jest jakiś problem ludzkości zrobić przewijanie filmików.
Tak.
Uporaliśmy się z tym dawno temu. Odtwarzacze filmów na komputerach działają i umożliwiają wygodne przewijanie.
To ogólnie jest tak, że film, jeżeli na przykład wyszukasz sobie słowa Tomek i w tej naszej rozmowie padło sześć razy słowo Tomek, to on cię od pierwszego słowa Tomek zacznie ci pokazywać film, ale film ma dziewięć minut, a ty zaczynasz od, czwa- od czwartej na przykład, nie?
To może być połowa filmu, tak.
I teraz tak, nie...
Bo nie, nie puszczę się od początku tego filmu,
nie.
Nie.
Nie, nie, nie.
tylko od...
Od tego słowa.
I co więcej, nie możesz kliknąć chcę to zobaczyć od początku, tylko musisz trzymać kursor przy lewej krawędzi ekranu Żeby się przewijało jak najszybciej, a to wcale nie jest za szybko.
Nie ma w ogóle... Tak. Nie, słuchaj, prze, przewijanie, przewijanie działa tak, że musisz nacisnąć lewy przycisk myszy i przeciągnąć mysz w lewo. Tylko że jakby siła tego przeciągnięcia w lewo decyduje o tym, jak mocno przewiniesz. Więc jak lekko, jak lekko pociągniesz w lewo, to wolno przewijasz, ale nie możesz jakby dociągnąć bardziej.
No tak, tak.
Więc jak zrobisz lekko w lewo i zaczyna się powoli przewijać, to musisz podnieść mysz i próbować. I często jest tak, że ze trzy razy w ogóle próbujesz tak mocno machnąć, żeby się szybko przewijało.
To może to, może to jest takie odwołanie do kaset magnetofonowych, gdzie trzeba było przewijać je tak ręcznie na ołówku.
Możliwe, możliwe, tak. Ja też miałem taką, taką hipotezę, jak w to grałem, że, że to są kasety V H S, które on ogląda. No ale to kompletnie z tego nie wynika, bo to jest jakaś baza danych, tam wpisujesz to...
Nie, ona wyciąga pendrive'a centralnie z torby i wsadza go na samym początku do komputera i pokazuje ci się na pulpicie e, tam przenośny dysk
Tak, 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 tak. Bo to...
Okay.
i masz tam wsadzone rzeczy.
To...
Jeszcze jest jeden wielki problem, jaki ma ta gra w porównaniu do Her Story.
I am David
Her Story wiedziałeś, że ty działasz w skończonym archiwum filmów.
twenty-eight, just pushing. Cook beards and t-shirts here.
I na przykład pokazywał ci chronologicznie, że czterech albo pięciu z nich nie masz jeszcze, więc zastanawiałeś się, o czym mogli rozmawiać, wymyślałeś jakiś temat, słowo kluczowe, wracałeś do tych poprzednich, znajdowałeś się i wiedziałeś, co się dzieje po kolei.
I grew up in Detroit, but I moved out when my parents died. Bummed around a bit. Grew up fast, had fun, and ended up in L A where I sold t-shirts off the walk. Got into it. I was a producer at a video company making schlock.
Tutaj nie ma archiwum. Tutaj do końca...
Tutaj w ogóle jest tak...
I made a decent earning.
No przepraszam, Dominik, mów.
Tak, tutaj jakby w ogóle założeniem tej gry, ja się zgadzam z Igą i nawet Eurogamer o tym ma, miał ciekawą myśl, że jakby założeniem tej gry jest to, że w, jakby w Her Story y, ty miałeś zobaczyć wszystko i ty, to jakby twoim celem było zobaczenie wszystkich filmików, żeby dostać pełny obraz historii, a tu jest kompletnie przeciwnie.
Last year, a good friend of mine died from an accident. And I decided that I was gonna start taking things a little more serious. I decided that I wanted to help the world. So I moved back here to Ann Arbor to connect with a young myself that
Tu jest jakby za, gra zakłada, że obejrzysz tylko część i ta historia, zależnie od tego, które filmy obejrzysz, będzie inna. Wręcz jest tak, że, są, że jest kilka zakończeń, jakby końcowy film zależy od tego, na której postaci według gry najbardziej się skupiałeś.
I think to not be directly engaged in fighting for environmental causes today is kind of more.
I że to, to tak naprawdę o czym to wszystko było, zależy de facto od ciebie.
I mean, it's easy to forget that the rest of the world exists when you're in L A, but out here,
I to jest bardzo fajny zamysł, ale on moim zdaniem nie działa, bo jeżeli...
Tak, odkryliśmy z Dominikiem, że on nie zadziałał w obu naszych przypadkach w ogóle.
reach out.
Byliśmy zainter- Tam są trzy osoby.
Tak, tak, bo my... Tak.
I've only ever been in love once.
Dominik był zainteresowany osobą, są takie jakby dwie kluczowe i to jest postać A i C powiedzmy, a postać B, taka środkowa postać, która jest bardziej ekspozycją dla bohatera.
With a girl I met when I was eighteen, but
To jest taki dodatek i zarówno ja, jak i Dominik tą postacią B byliśmy zupełnie niezainteresowani.
I guess I still carry
Tak.
Coś tam ogląda- oglądaliśmy, ale tak ten. I ja byłam zainteresowana postacią A, Dominik był zainteresowany postacią C i we dwójkę dostaliśmy zakończenie bety.
durable, romantic, or developed
<laughs> Tak.
<laughs> Więc, więc super w ogóle.
Tak. I przy okazji...
Zamysł tam w stu procentach wyszedł Barlow, no.
Tak, i przy okazji, jeżeli...
<laughs> Mega się dobrze bawiliśmy.
I przy...
Być może to jest taki, to jest taki myk psychologiczny, że to jest nie takie zakończenie, jakie byście chcieli, ale takie, na jakie zasłużyliście.
I wiesz, i też był też taki, był też taki, był też taki myśl, taka myśl, że, że tam każdy wnosi swój bias, jakby swoje, na swoje, na swoje, jak, jak to powiedzieć po polsku?
Może, nie wiem. Ja byłam super wnerwiona już na koniec. No takie założenie, które już masz, zanim tam przychodzisz,
Swój punkt widzenia, tak. Tak, tak.
Uprzedzenia.
Czy swój, czy swój punkt widzenia i że ten, od tego twojego punktu widzenia, od
jakby tak, no.
site profile says
tego twojego od tego twojego nastawienia zależy to, jaka to będzie historia. No to najwyraźniej mój, jakby, moja historia była o niczym koniec końców. I że to, i że to mówi coś, i że to mówi coś o tobie, nie? No to ja nie wiem, co to mówi o mnie, <laughs> bo, bo, bo jak ten... A przy oka- ja jeszcze przy okazji właśnie to, co jest najbardziej dla mnie zadziwiające, to to, że on tak, że ta gra, jak ty w nią grasz, to ty chcesz jak najwięcej przewijać, bo chcesz jak najwięcej zobaczyć, bo masz taki instynkt detektywa, nie? Chcesz jak najwięcej tej historii zobaczyć i chcesz oglądać te filmiki od początku. I on po pierwsze utrudnił przewijanie bardzo i po drugie uniemożliwił oglądanie od początku. To jest na sto procent świadoma decyzja. On musiał stwierdzić, ja nie chcę, żeby ludzie te filmiki oglądali od początku. I ja faktycznie wyszedłem z takiego założenia i zacząłem od pewnego momentu grać tak, że ich nie przewijałem. Że faktycznie tam dwa czy trzy razy tylko przewinąłem, co, jak mi się coś super ważne wydawało, ale tak to robiłem tak, że po prostu oglądałem od tego miejsca, gdzie było to słowo kluczowe. I ja przypuszczam, że on tak zamierz- założył, żeby, że tak będzie się grało i wtedy się mniej wkurzałem, ale cały czas z tyłu głowy miałem takie, że kurde, że jednak chciałbym oglądać te filmiki od początku. I to mnie naprowadzi...
Ja oglądałam wszystkie od początku. Od czasu, kiedy się skumałam, że one nie są od początku, bo to też mi zajęło moment.
No i to... I to, i to musiałaś, i to, no to pewnie z jedną trzecią czasu tej gry widziałaś te filmiki, jak lecą na podglądzie do tyłu, nie?
Było strasznie w ogóle, dlatego ja tyle czasu nad tym spędziłam. I był w ogóle taki, taki moment, że y, tam się w pewnym momencie Dominik mi powiedział, że to jest, to nie jest spoiler, to jest po prostu konstrukcyjnie, że kiedy zobaczysz połowę, to gra daje ci możliwość zakończenia jej.
Tak.
To jest też w interfejsie, wszystko tam podane i to, to ma sens jakby, nie? I ja tak siedzę i się tak patrzę i myślę, dobra, w sumie to jakby domknęły się niektóre wątki, które mnie interesowały, inne wydają się takie trochę przerwane w połowie, ale okej, nie? I wzięłam i stwierdziłam, że dobra, zakończę tę grę, ale chciałam jeszcze napisać do Dominika, czy na przykład być może, jeżeli zobaczę dwadzieścia filmów więcej, co on być może zrobił, to mi się to archiwum pokaże i wtedy będę mogła sobie patrzeć na przykład, o, tutaj mi brakuje trzech, to sobie tak zrobię, żeby je zobaczyć. No ale tego nie było. I przeszłam tę grę, skończyłam ją i tak siedzę i tak, no nie, no musiałam coś, musiałam czegoś nie odkryć, w tej grze musi być coś więcej. Więc wpisałam taki jakby w neta poszukałam taki ten jakby plot synopsis, nie? Takiego, żeby każdej postaci wiedzieć, czy czegoś ominęłam. I nie, nie ominęłam żadnego jakiegoś jakby tajemnicy, którą można było odkryć przez tę rozmowę. Wszystko jakby zobaczyłam według szeregu artykułów, które przeczytałam. I moim zdaniem, i to jest myśl bodajże też z Eurogamera, więc teraz jakby cytuję kogoś, ale nie jestem pewna, wydaje mi się, że Eurogamer, to jest gra dużo większa niż Her Story, ale to nie jest w ogóle gra lepsza od Her Story.
Tak, jest to prawda.
Ona jest, ona...
I, i przy okazji, i przy okazji ona, przepraszam, bo ja chciałem skończyć tylko myśl, którą zacząłem wcześniej.
Mhm.
Czy chciałeś spytać coś, Tomek?
Chciałem o coś spytać, ale skończ tą myśl.
Że, że to jest gra, która... Bo ja skończyłem też ten sam weekend, kiedy skończyłem Her Story, czy tam dzień później, skończyłem Return of the Obra Dinn, które, no ja się zgadzam z wszystkim, co wy mówiliście. To jest genialna gra, dziesięć na dziesięć, arcydzieło, gra roku Niezatapialnych. I, i jakby różnica między ty, tymi dwoma grami jest taka, że właśnie sam Barlow miał jakiś pomysł na to, jak on by chciał, żeby ludzie grali w tą grę i
Lucas Pope.
Really?
domyślał się, jak ludzie będą, będą faktycznie grali w tą grę, więc sprawił, że to, jak ludzie będą faktycznie grali w tą grę, będzie super upierdliwe, bo on chce, żeby ludzie grali tak, jak on sobie wymyślił.
It was just a nightmare. That's all. Don't be scared, though.
I to jest bardzo złe podejście do projektowania gier.
Right? Are you afraid?
Posłuchaj, sam Barlow rób notatki.
Ale a Lucas Pope, a Lucas Pope, jak robił Obra Dinn, to on wiedział o tym, domyślił się, że większość ludzi będzie próbowało zgadywać na pałę tych, te, te losy, więc on zamiast uniemożliwić to, albo żeby to utrudnić, albo żeby to, to on całą grę zaprojektował wokół tego.
Yeah, I'm right here.
To on sprawił, że to jest element designu i element tego, czym ta gra jest. I to jest po prostu, to jest, to, to dla mnie tak idealnie pokazuje w ogóle różnicę klas między tymi dwoma grami i totalnie mówię, Lucas Pope większy niż Sam Barlow, możemy się napierdzielać.
Tak, jesteśmy ultrasami Pope'a.
Jesteśmy, możemy się napierdzielać z, możemy się napierdzielać z fanami i Sama Barlowa.
Papistami jesteśmy. A moim jedyną taką bardzo...
Ja mam pytanie a propos tego, czy to jest gra, która skrywa w sobie fabularnie jakąś tajemnicę, jakieś śledztwo, jakieś, nie wiem, czy to jest taki zwykły obyczaj, zwykła historia obyczajowa o trójkącie?
Okej. To jest obyczaj... E... To, to jest, to jest zwykła historia obyczajowa o trójkącie z takim nawet nie twistem. Tam ona się stara ci jakby pokazać, że to jest śledztwo, dlatego że ona jest trochę o śledztwie, ale to nie jest jej clue. Jakby ty, ty, ty nie jesteś tam detektywem. Co więcej, właśnie przez to, że Her Story pokazywało ci historię, która mogła być interpretowana na dwa zupełnie inne sposoby, po prostu mogła tak być, tak była tak stworzona historia, to była dobrze stworzona historia, która stawiała cię w roli osoby, która sama rozsądzała wewnątrz siebie i co było jakby, o czym była ta historia, tak? To tutaj masz po prostu historię, to jest po prostu historia, w którą grasz i myślę, że nawet jakbym zobaczyła wszystkie, bo nie widziałam wszystkich, bo tak jak powiedział Dominik, to jest upierdliwe, nudne i wcale nie wnosi mega dużo, to ja bym, nie, nie ma szansy jej inaczej zinterpretować.
Tak.
Możesz troszeczkę więcej danych, żeby ocenić te postaci, ale to jest takie strasznie bierne wszystko, co się dzieje tutaj.
No właśnie, właśnie Her Story było takie trochę efekciarskie w tym swoim plot twistie. Tam nie będę teraz zdradzał, bo jakby to... No, no nie chcę mówić, ale wiecie, o co chodzi, nie? O to, że zdajesz sobie sprawę z takiej jednej rzeczy, która ci rekontekstualizuje wszystko to, co widziałeś. Masz takie, o ja pieprzę, teraz coś odkryłem. Teraz jakby to moje całe grzebanie i szukanie doprowadziło do znaleziska. A w tym Telling Lies w ogóle nie ma takiego momentu. Tam masz, masz kilka wątków, masz tam taki quasi kryminalny, myślę, że można go tak nazwać, kryminalny wątek, ale on jest taki, że jak zaczynasz go widzieć, to ty już wiesz, jak on się potoczy i on się dokładnie tak toczy.
Mhm.
Tam, tam nie ma żadnego zaskoczenia, nie ma żadnej tajemnicy, nie ma. On po prostu tajemnicą może być to, że on w ogóle jest i, i na czym on polega. Ale jak już wiesz, na czym on polega, to tam nic...
On, on, on polega, on jest na tyle ważny, że on jest elementem konstrukcyjnym całości, bez tego wątku nie ma, nie ma jakby ten, ale go, przez to on musi być odkryty bardzo szybko, w sensie do tych informacji dochodzisz mega szybko, bo inaczej po prostu ta historia nie miałaby trochę sensu.
Tak. Tak, dokładnie. Dochodzisz bardzo szybko i przez to właśnie nie ma, nie ma takiego, takiego momentu wow, że, że coś znalazłem teraz. Tylko takie żmudne, kurna, oglądanie nudnych i, i, i dosyć takich, no, męczących.
I właśnie co chciałam powiedzieć moją, to, i to jest już realnie moja obawa. Sam Barlow wymyślił jakiś rodzaj gry przygodowej, powiedzmy, że to, to, to ewidentnie byś powiedział, jak ktoś by wydał coś podobnego, to jest Her Story, nie? To jest Her Story like, light, tak?
Mhm.
Ale problem jest taki, że mi się wydaje, że przez to, że on jakby sięgnął już po takich aktorów, aktorów, w sensie nie naturszczyków, to on teraz na przykład wygra, bo jakieś tam dwie albo trzy nagrody za narrację w grach i teraz następną grę, którą on wyda, to on już sięgnie po jakieś nazwisko i to będzie gra z takim samym zamysłem, która będzie technicznie dużo lepiej zrobiona i będzie jeszcze większym, po prostu upierdliwym czymś, przez co musisz przejść. On...
Czyli wieszczysz y, ścieżkę Hideo Kojimy?
Ja już tak, ja już mówiłam Dominikowi, że tam będzie grał na przykład Gosling i to on się sprzeda jakby nazwiskiem i on pewnie będzie super zagrany i tam ta historia też nie będzie jakaś mega głupia, ale to będzie historia, którą sam Barlow lepiej by zamknął. Like realnie ja bym wolała, żeby to był film.
Me for love for
Nawet na tej samej zasadzie
Tak, tak,
thirty years, and I'm not gonna
zrobiony, to by
tak, to
do that to Alba.
był bardzo spoko film do obejrzenia.
prawda, to prawda. Tam jest, tam jest trochę fajnej dramy, tam jest trochę fajnej dramy, tam jest trochę fajnego aktorstwa, tylko właśnie to jest, to jest dobra myśl, Iga, bo w Her Story z tego poszatkowania tej narracji coś wynikało, a tu właśnie jest na odwrót.
Look, I'm not talking about any, just don't, don't send me underwear.
Tu masz wrażenie, że ta narracja, że to może była nawet ciekawa historia z fajnymi bohaterami, jakby się oglądał chronologicznie, a, a tu...
Ale na, nawet jakby nie była chronologicznie, Dominik, to ona, bo to jest po prostu to przewijanie, to to jest jedyny tak naprawdę element interakcji oprócz wpisywania rzeczy, nie?
Tak.
Przez co, że ty w ogóle
Ono nie działa.
Oh, happy Valentine's Day.
nie interpretujesz nic i nie musisz o tym myśleć, to to jest, ta gra jest mega bierna w ogóle w tym odbiorze. I to jest jeszcze potęgowane przez fakt, że przez pół czasu ty widzisz fajnych aktorów, którzy mają fajne reakcje.
Oh, is that what this is?
Dobra, ale to jest, to jest naprawdę dobrze zagrane, nie? Ale czy mnie naprawdę obchodzi, czy ten typ już szósty raz się zdziwił, kiedy ktoś powiedział coś, o czym ja mogę nie pamiętać, kiedy znajdę ten drugi w ogóle film z drugiej
Really?
Tak.
strony? To jest takie, nie wiem,
Tak.
I no, I'm sure the size is fine.
jestem, jestem zawiedziona, jakbym była recenzentem tej gry, to bym miała z nią gigantyczny problem, bo pomimo bardzo duży, dużo lepszej jakości technicznej, moim zdaniem ta gra po prostu jest fajna do momentu i to jest mniej więcej ten moment, o którym wam, pewnie w którym byłam, kiedy wam mówiłam, gdzie realnie chciało mi się, a potem nie, nie polecam.
I just, what am I supposed to wear this on camera for you? What? Wait for your next royal visit? Last time you were here, we didn't even screw. Look, look, I- I've made peace with this. I've made peace with the fact that you're off on some crusade and I'm making do, but don't pretend like, I mean, don't send me lingerie.
Like, realnie nie polecam tej gry.
Dominik, ty polecasz?
Yy, ja jeszcze, ja, ja jeszcze, ja nie polecam, ale chcę jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć.
Oh, I want lesson for me and Logan, okay?
Yy, o jednej rzeczy powiedzieć związanej z tą grą, czyli jej polska wersja.
Don't look at me like that.
Yy, ja w nią grałem po polsku, bo tak mi się uruchomiła.
That's the way Papa used to look at Mama. It's poison. And Mama has been entirely dependent on me for love for thirty years, and I'm not gonna do that to Alba.
I ta gra jest zaskakująco dobrze przetłumaczona i co mnie bardzo tak zaskoczyło pozytywnie, to to, że dobrze działa z polskim językiem, to znaczy wszystkie odmiany słów, synonimy jakieś tam, znaczy synonimy nie, ale powiedzmy, nie wiem, rodzaje, jakby ona to łapie.
Look, I'm not talking about any, just don't, don't send me underwear.
Jak napiszesz w innym, w innym przypadku rzeczownik, to ona to, ona to wyłapie i tak dalej, nie?
Okay, well, give us a warning next time, 'cause it freaks Alba out when you just show up.
Więc to jest bardzo fajne, ale w pewnym momencie miałem i, i, i przetłumaczona też jest przez większość czasu zaskakująco spoko, tylko w jednym momencie miałem taki błąd w tłumaczeniu, który Którego, rodzaj błędu, którego strasznie nie lubię, czyli który po prostu zmienia ci w ogóle interpretację, bo bohater powiedział and your idea of doing that was to almost kill all of their leadership, czyli prawie zabić całe ich dowództwo, a przetłumaczone było, a twoim sposobem na, pomysłem na zrobienie tego było zabicie prawie całego ich dowództwa.
I gotta go to work. Happy Valentine's.
I jakby to jest kolosalna różnica, czy prawie zabijesz całe dowództwo, czy zabijesz prawie całe dowództwo, tak?
Oh, well, I got Alba ready for camp.
No bo jakby ta polska wersja zakładała, że on kogoś zabił, więc stwierdziłem, okej, jeżeli tu są takie kwiatki, to ja jednak będę grał po angielsku.
Made her a spectacular lunch.
I jak zmienisz sobie w trakcie grania, to taka się rozpada.
No P B and J, otherwise she has to sit at the table.
A jakby ona nie przewidziała tego, ktoś nie pomyślał, że ktoś może w trakcie grania zmienić język.
At work, I pulled a messy code blue back from the brink and administered a sub-Q insulin that my patient didn't even feel.
Bo jak zmienisz sobie język na angielski, to cała historia twoich wyszukiwań, która, która jest ci potrzebna, bo sobie po tej historii później znajdujesz, wracasz do tych rzeczy, które wcześniej oglądałeś.
Picked Alba up, made her dinner, soup, because her tooth
Wiesz, jako że nie masz archiwum, nie?
And then we had to watch a Disney
Tak, to ta historia
Zostaje po
princess movie.
zostaje po polsku,
polsku, tak?
Mama sent us the damn box set.
ale jak klikasz te słowa po polsku, to gra jest po angielsku i ona ich nie wyłapuje. Nie, więc no, jakby jeżeli będziecie chcieli grać, to raczej polecam granie po angielsku i granie po angielsku od początku, bo jakby de facto nie da się zmienić w trakcie.
Hey, can I call you back after Alba goes down? It's late. I gotta get her in the bath. Love you.